Dziś zapraszam Was na gotowanie z gonzem i kurczakiem. Chwila, chwila, gdzie jest kurczak? O mój Boże, gdzie jest kurczak? Gdzie jest kurczak? Aaaa! Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Spokojnie, kurczak jest cały i zdrów, ponieważ to jest parówka sojowa i nasz gonzo, moi drodzy. Ależ mi brakowało, ależ mi brakowało, właśnie, klocka mi zabrakło. Ale oczywiście nie brakło, nie chodziło mi o to, że brakuje mi klocka, chodziło mi o to, że ależ mi, moi drodzy, brakuje, bo brakowało tych y, moich mocków osiem na osiem, y, które rok temu robiłem w znacznie większej ilości, ale wy bardziej woleliście recenzję, więc bardziej wróciłem do recenzji, co nie znaczy, że czasem jakiś jeszcze mocek się tu nie będzie pojawiał. Cały czas się coś pojawia, nie tylko związanego z moimi produkcjami, chociażby filmowymi. Zresztą no właśnie tamten Mix T V w El-Zupie, w pojazdu El-Zu-, ekipy El-Zupa był, więc musiałem go teraz przepiąć, ale zaraz tam wraca, bo przecież cały czas gdzieś tam K C U się kręci, tak kręci się, nie pytajcie mnie, kręci się cały czas, a przynajmniej, a przynajmniej prawie się kręci. E, natomiast faktycznie spotykamy się tutaj dzisiaj z kolejnym mockiem osiem na osiem, w sensie taką ma podstawę, chociaż trochę tu poza ramy wychodzi. Jak wiecie, ja rok temu jak bawiłem się w moje mocki, lubiłem robić też to, by po prostu się przy nich w jakiś sposób mocno szkolić. I dzisiaj znów mamy do czynienia z takim szkoleniem, mianowicie ja ten mocek budowałem jeden do jednego. Co mam na myśli? Że go budowałem na bieżąco, nie tak, że zbudowałem sobie jedną ścianę, a widzicie, ściany są niebudowane oczywiście, w oczywisty sposób, w sensie, no bo tutaj spójrzcie, tutaj mamy, ja bardzo delikatnie do tego mocka, widzicie, podchodzę, każdy klocek tutaj bardzo robię delikatnie, no bo na przykład widzicie, szafki mamy tutaj montowane bokiem i wiele tego typu rozwiązań, zaraz się przyjrzymy zresztą bliżej. A cały mocek, jeżeli pozwolę go sobie wam okrążyć, no to z tyłu wygląda tak, jak widzicie, dość mocno roboczo i jest to mocno tak posklejane, no może nawet nie na ślinę, bo w miarę się to trzyma, ale jeden mocniejszy ruch i mogłoby tutaj faktycznie coś mm, odpaść, czego oczywiście bym nie chciał, bo naprawdę chwilę nad nim się namęczyłem. Z kilku rozwiązań jestem tu zadowolony, ale może najpierw omówmy samą fabułę. Bo przecież moje mocki zawsze fabułą stoją i dziś spotykamy się w Mix T V, czyli takiej po prostu telewizji śniadaniowej, gdzie będzie występował właśnie Gonzo, no takie trochę zgodne z rzeczywistością, przecież Muppety też występowały w telewizji i z racji jego koszuli mi od razu skojarzyło się to, że on coś musi gotować, on coś musi robić. Ma on już w rączce parówkę wegetariańską, ma i taki całkiem specjalny nóż, tak, to jest jak najbardziej Lego. Tutaj widzimy u góry, mamy jeszcze jakiegoś goferka, jakieś ciasteczko, co to będzie za przepis? Byśmy nie mieli wątpliwości, że to telewizja śniadaniowa, mamy tutaj również patelnię, szczególnie, że to jest segment gotowany. Oprócz tamtych dwóch tajnic drukowanych mamy tutaj jeszcze jakąś dziwną, co to jest? Czy to, czy to jakaś pigułka? Co, co, co to jest?
No jakiś towar spod lady tutaj i się znajduje. Jak widzicie, trochę się tu namęczyłem, bo to wszystko jest budowane całkiem bocznie. Półeczki tutaj takie porobiłem, czy tu u góry coś takiego, jeszcze jakiś uchwyt na ręczniki, czy jakieś bardziej, nie wiem, może jakieś nawet naczynie by za to weszło. Tutaj ta szafeczka, tutaj mamy dokładnie to samo. Szafeczki zrobione pionowo, w jednej jest sos, tam w drugiej jest druga, w której jest sos. Tu jakieś jeszcze wisieńki, u góry wykończone zostało to, o, w takie tutaj jeszcze skosem, by to całkiem fajnie wyglądało. Nie ma co ściemniać, nie będę wam ściemniał, głównie zostało to zrobione oczywiście pod zdjęcie instagramowe. Po raz kolejny zresztą, ale tak jak mówię, chodziło mi też o takie konstrukcję nie absolutnie bawialną, bo to widać, że tym się nie da bawić, ale która będzie takim ciekawym budowaniem bocznym, nieoczywistym budowaniem. Tutaj jeszcze spójrzcie, jestem zadowolony z tych nóżek, jak zrobiłem pod ten blat y, kuchenny. Tu mamy jeszcze taką deskę do mm, krojenia, specjalnie jest minimalnie krzywo i tu jeszcze takie wykończenie. Również z tej nóżki jestem zadowolony, jak udało mi się te klocki tutaj sparować, by to tak wyglądało. Do góry jedziemy sobie, mamy jeszcze taką rurę klasyczną też dla polskich kuchni i u góry takie wykończenie tutaj tym, tym, chociaż cały czas się waham, czy lepiej tak jest prosto, w sumie prosto też nie jest źle i takie właśnie wykończenie górne. I powiem wam szczerze, ja po prostu takie wyzwania lubię i zresztą wam polecam, bo szczerze mówiąc, jak rok temu budowałem te wszystkie mocki, to ja nigdy się aż tak kreatywnie nie czułem w ogóle i chciałem do tego wrócić, ale kurczę, kiedy, kiedy jest tyle innych materiałów przecież do roboty, ale będę się starał. Myślę, że jeszcze tutaj pie piesiak dostanie na pewno, z tym nie do końca tak, ale zobaczymy, no może zrobię. I ogólnie może czas też wrócić do figurek gazetkowych i im też mocować i w ogóle więcej mocować, przecież kurczę, mam tutaj, no właśnie, bo on też miał być początkowo, ale później stwierdziłem, że nie, aczkolwiek nie, no pasuje w sumie, patrzcie. Flash Gordon, kurczę, nie wiem czy kojarzycie, musicie być naprawdę starzy, by kojarzyć uniwersum Flasha Gordona, ale tu spójrzcie, jak on mi świetnie tutaj jeszcze się wpasowywuje w to wszystko, e, także jest już pełnia dopełniona i chciałbym, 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 czy wy chcecie, to mi też napiszcie, bo to też jest zawsze ważne, bo bez waszego wsparcia to mi też się oczywiście chce e, mniej, trochę właśnie jak z K C U. E, no ale moi drodzy, cóż, dzisiaj dziękuję wam za kolejny wspólny odcinek, mam nadzieję, że i komentarz zostawicie pod tym, i jakąś swoją właśnie opinię w tym samym, i oczywiście lajka tym bardziej, żeby mnie wesprzeć, żeby mi się bardziej chciało. I dziękuję za to, że byliście dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce już w kolejnych. Dzięki, że byliście. Bye!